Witajcie. Witajcie, moi drodzy. Według doniesień gdzieś w pobliżu zamku odbywa się ceremonia namaszczenia dla superżołnierzy. Według książki projektu operacji wskrzeszenie odzyskanej z laboratorium X trzech superżołnierzy ma zostać namaszczonych przez Mariannę Blavatsky, dzięki czemu zostaną przemienieni w mrocznych rycerzy. Według księgi projektu obecność mrocznych rycerzy jest konieczna w końcowej fazie ich planu wskrzesić Henryka I z jego tysiącletniego miejsca pochówku. Musisz, jeśli to możliwe, przerwać ceremonię przed jej rozpoczęciem i zniszczyć superżołnierzy przed ich przemianą. Jeśli ich przemiana faktycznie nastąpi, nie będzie można ocenić, o ile będą potężniejsi, ani w ogóle, czy będzie to możliwe ich powstrzymanie. Ponadto w zamku i wokół niego nadal będzie przebywać wielu oficerów paranormalnej SS. Upewnij się, że ich też wyeliminujesz. A więc szykuje się jatka. Jatka w pałacu Schutzstaffel. Wiem, że źle to wymawiam, ale z niemieckim to akurat nigdy nie miałem miłych wspomnień, ani nie byłem w tym języku biegły, co najmniej. Zresztą też krótko się go uczyłem. Takie czasy. Miałem również język rosyjski, tudzież ruski.
Marching, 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 always marching.
Jakiś Marcin. Czyżby Volksdeutsch? No, znajdujemy się na terenie zamku SS. Pałacu SS. Tak mi się wydaje, prawda? I mamy zmierzyć się z super żołnierzami. Mam nadzieję, że to nie będzie walka pokroju żołnierza, który złoił mi skórę w 19 bodajże odcinku. Mam nieodparte wrażenie, że tutaj kryje się jakiś sekret. Więc jeszcze poskaczę troszeczkę. No tak to wygląda, jakby tu miało coś w tych krzakach. Jakieś złoto czy cokolwiek. Nie mam pojęcia. Ale sprawdźmy to. Pojęcie o tym na pewno ma Mario24, który napisał jakąś godzinę temu wspaniały komentarz. Ale ich rozerwałem. Frajerów. Szkoda tylko, że się połapali.
Kurw. Rczaczki. Ale spokojnie. Wracając, Mario, jeszcze raz Ci bardzo serdecznie chcę pozdrowić z tego miejsca. Bardzo jestem rad z tego, że podoba Ci się to, co nagrywam, tak jak pisałem, że się w tym jakoś odnalazłeś. Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami tutaj na naszej łajbie, na dłużej. No i tak jak pisałem również twoje rady, bo mówisz, że przeszedłeś Wolfensteina wzdłuż i wszerz. Twoje rady, jak i polecenia zawsze będą mile, mile widziane. A my tymczasem, proszę bardzo, nieświadomi tego, co ich czeka. Proszę, uprzejmie. Któryś zerwał? Chyba nie. Ale dokończymy dzieła w tradycyjny sposób. Popatrzcie, jak to wygląda. Ohoho! No, powiem szczerze, że nie kłamali, jeśli chodzi o ilość wrogów. No jeszcze, panienki, proszę bardzo. Ładnie wyglądasz, ale to troszeczkę chyba niepraktyczne wdzianko. I o ile mnie wzrok mój starczy nie myli, to właśnie odkryliśmy jakiś sekret, a raczej przejście do niego. Pozbierajmy sobie amunicję. Ale słuchajcie, czy ja nie byłem już tutaj z panem kolaborantem, znaczy kolaborantem z perspektywy nazistów, prawda? Z tym niemiaszkiem. Poczekajcie, już chwileczkę, wejdę tam, o ile będzie to możliwe. Bo jak się domyślam... <clears throat> Przepraszam. Jak się domyślam, te drzwi właśnie otwierają się za pośrednictwem tego przycisku. Ale najpierw musimy jeszcze... Nie wiem skąd... Dobra, już wiem. No, tu nie można tak. Huzia na juzia.
Jak widzicie, przypłaciłem to sporą ilością życia. I zobaczmy jeszcze raz, słuchajcie. Strzelam, otwiera się. Tak jest. I to jest, słuchajcie, jak mam rozumieć, jakiś sekret, który przypomina mi... Tak jest. Przypomina mi jakąś bursztynową komnatę, o której krążą legendy i bajania. Czy coś znajdziemy w ścianie? O proszę, ta książka. Tak jakby ktoś zabrał stąd książkę. A jak wiemy z filmów i nie tylko, regały z książkami to często przejście do innego pokoju, tajemnego pokoju. Ale w tym przypadku chyba tak nie jest. Nie szkodzi. Ale bardzo ładnie to wygląda, co? Jest klimacik. Naprawdę jest klimacik. Fajnie, że jest klimacik, ale jak ja mam teraz stąd wyjść? Aha, okej. Nie zauważyłem. No tutaj też tej lokacji niczego nie brakuje, jeśli chodzi o klimat. Zgodzicie się chyba ze mną. Słyszę kroki. A kuku. Auf Wiedersehen. Tak się to chyba mówi. Wymawia. Rozpłuje się. Kolejna. Ale nie ze mną te numery. Złotko. Byłem nieco szybszy. A teraz zapiszmy sobie jeszcze grę. Okej. Mamy złoto, słuchajcie. Złoto, szmata, która dziwnym trafem znalazła się na ścianie, a nie na podłodze, by ją wyczyścić. Poszperajmy, poszukajmy jeszcze nabojów. I może właśnie jakiejś apteczki, jakiegoś posiłku. Bo sami widzicie, że nie jest łatwo. No ale naprawdę robi to na mnie wrażenie. Gra z 2001 roku, słuchajcie. Ja rozumiem, że na większości komputerów użytkowników nie wyglądało to w ten sposób, prawda? Ja tutaj gram na najwyższych ustawieniach, jeszcze mam ten... Jest to mod Real RTCW. O co też pytaliście swoją drogą.
On też myślę, że podnosi jakieś tekstury i tak dalej. Ale naprawdę, no sama budowa tych poziomów jest fenomenalna po prostu. Powolutku, zapiszmy sobie szybkim zapisem i nauczmy Moresu niemiaszków. Słuchajcie. No, jak widać, wszyscy się mnie już tutaj spodziewają. Przerwałem kolację, bardzo mi z tego powodu wszystko jedno. Drodzy panowie. Nie wiem, czy to były jakieś pieniądze, czy o co tu chodzi. Zaraz tam wejdziemy, ale najpierw sprawdźmy. Nawet nie zdążyłaś zareagować. No ale nie masz się co nad sobą użalać, nie masz co być zdziwiona, bo masz do czynienia z człowiekiem, który pokonał tymi rękami super żołnierza. Czym wpędził w depresję niejakiego Wilhelma Strasse, trupią główkę. Gdzie jesteś? Bo stamtąd przyszliśmy, słuchajcie. I potem gzymsie, jak rozumiem, możemy tam dojść. O jest, człowieku. Nawet nie zdążyłeś tak naprawdę ze mną zawalczyć. Nie czas na muzykę i radosne pląsy. To czas, by zgładzić każdego, kto stanie mi na drodze. Przeczytajmy list, który znaleźliśmy tutaj, ale przedtem jeszcze zapiszę, ok? A więc do Reichsführer SS Heinrich Himmler od Oberführer SS Blavatsky, najwyższa kapłanka, Wydział Paranormalny. Czyli wiemy już, kim jest ta pani cała Blavatsky. Mój dobry przyjacielu i przywódco, pisząc do ciebie jestem przepełniona mieszanką radości i oczekiwania. Nadszedł dzień, niemal godzina naszego największego triumfu. Przeznaczenie przyciąga.
Przeznaczenie przyciąga nas teraz do naszego spotkania z naznaczonym, wprowadzając nas do nowej, chwalebnej tysiącletniej Rzeszy. Pamiętasz długie lata naszej walki? Czasy, kiedy tylko ty i ja pozostawaliśmy nieugięci? Kiedy tylko ty i ja nie dawaliśmy odwieść od naszego celu lub naszej wizji? Pomyśl o wszystkich głupcach, którzy z nas szydzili, tchórzach, którzy wyśmiewali nas za naszymi plecami. Mówię im, niech śmieją się ci, którzy wygrywają. Wierzę, że wkrótce obaj będziemy się śmiać. Twój sługa, Marianna. O matko. Oj, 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 jaka oddana Marianna Blavatsky. No ale każdy ma jakieś swoje odchyły. Słuchajcie, tu się można naprawdę pogubić, bo ja, co prawda mniej więcej wiem, w którym kierunku zmierzam. A świadczy też o tym, że w dobrym kierunku zmierzam to, że cały czas napotykam na swojej drodze wrogów. Masz tu. I również to, że wykonałem już jakieś jedno z powierzonych mi zadań. Ale korci mnie, żeby jeszcze się wrócić, słuchajcie, ale zobaczmy to zadanie. Zabij generała von Schauber. Ok. A drugie zadanie to zlokalizuj tylne wyjście z pałacu. Ok, słuchajcie, korci mnie jeszcze, żeby przejść tutaj. Szpeciło tą piękną nomen omen ścianę. Żeby wejść na to drugie skrzydło, drugie pierwsze, od którego zaczynaliśmy, bo nie zajrzałem jeszcze. <clears throat> Przepraszam. Nie zajrzałem jeszcze przecież tutaj, prawda? Czy da się tutaj wejść? Niestety, ale nie. Nie szkodzi, ale wolałem to po prostu sprawdzić, żeby niczego nie przeoczyć. No nie mówię tutaj o sekretach czy złocie, jakie z całą pewnością przemyka mi koło nosa, ale jak wiecie, gram w tę grę pierwszy raz i ciężko mi jest zachować spójność odcinka, jakąś tam zwartość, zmieścić się w danym przedziale czasowym, żeby to nie trwało godzinę, a jednocześnie znaleźć wszystkie sekrety, o których przecież nie mam bladego pojęcia. No to z tym Hitlerem na początku to mi się udało po prostu, bo nienawidzę tej mordy. Już odruchowo ręka poszła w kierunku strzału.
Ale tak to jest, wiecie, ruletka. Tutaj też się nie dostaniemy, słuchajcie. Musimy znaleźć to wyjście. A ja jeszcze chętnie znalazłbym coś do jedzenia albo jakąś apteczkę. Chociaż apteczkę chyba mam w... Apteczkę mam na podorędziu. Musimy to sprawdzić, poczekajcie chwilkę. Czy to było chyba... Tak jest, dobra. Na chwilę straciłem rozum, zapomniałem, jakim przyciskiem się to te przedmioty z sakwy używa. Tak uzbrojeni, tak doposażeni. Zapiszmy jeszcze grę, ale to już szybki zapis. I poszukajmy wyjścia z tego pięknego pałacu zbezczeszczonego przez wrogów. No tutaj doszło do starcia. A więc może gdzieś tutaj właśnie jest jakieś ukryte przejście. Zabawmy się w Wolfensteina 3D. Ale nie wydaje mi się, żeby to była prawda. No tutaj nie wejdziemy. Możemy tutaj się dostać, ale na pewno nie. Nie tutaj. Nie tędy, nie z tej strony. Tak samo jest z tymi drzwiami. Słuchajcie, wpadło mi teraz coś do głowy, że przecież snajperzy, którzy tam byli, chodzili po dachu. No właśnie. No właśnie. To było łatwiejsze, niż mógłbym przypuszczać. Zerknijmy jeszcze tutaj. No to wydaje się być bezpieczniejszą opcją. Tak jest, ten regał. Widzisz mnie? Chyba nie. Ale słuchajcie, ja boję się tylko, że przede mną jeszcze tych trzech super żołnierzy, o których była przecież mowa. Choć nie wiem, czy to na tym etapie dojdzie do starcia. Czy może następnym, w przyszłym. Bo i tak też może to przecież wyglądać. O Jezus. Powolutku, panowie. Wszyscy zginiecie. Tylko po kolei, żeby nikt dwa razy po ryju nie dostał.
Dziękuję, dobranoc. Proszę ja ciebie. O, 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 o! Powolutku. Mhm. Użyjmy lunety. A to te panienki. Kuso. Kuso ubrane. Nie wiem, co było inspiracją do stworzenia takiego przeciwnika, ale no tak jak już wspominałem wcześniej, podobne są do tych panienek z Half-Life'a. Również jakichś tam lateksowych, nazwijmy to, strojach. Ale nie po to tutaj jesteśmy, żeby się przecież zastanawiać, kto co miał w głowie, tworząc takie postacie. Jesteśmy tu tylko i wyłącznie w jednym celu. Brnąć przez rzeszę. O Jezus, o, tak jak myślałem. Zapiszmy sobie. Jak się domyślam, chodzi o to, że zaraz stanę twarzą w twarz z super żołnierzem. Czyż nie? Ale zanim tak się stanie, ja jeszcze zerknę tylko, czy czegoś nie pominąłem. Tędy weszliśmy chyba, tak? Nie no jak, my przecież weszliśmy. Weszliśmy dachem, a te drzwi były zamknięte. Nie było dostępu od zewnątrz. No nic. Z duszą na ramieniu, bo... A nie, to jest pancerfaust, jakieś kmioty. Matko jedyna, już myślałem. Czy tutaj są dokumenty, które mogłem... Kochanie, nie skacz do mnie. Czyli tu jest to tylne wyjście, okej. Powiem szczerze, że niewiele widzę. No, któryś zerwał, ale to chyba nie był śmiertelny strzał. Ale ten już jak najbardziej.
We can't let the American escape.
Możecie pozwolić mi uciec, tak? Ale ja nigdzie nie uciekam. Ja po prostu...
Stawiam wam czoła, tropię was, po to, by was wszystkich pozbawić życia. To raczej wy powinniście uciekać przede mną, o czym przekonali się wasi nieżyjący już koledzy. Jak widzimy, mam granatników pod dostatkiem. Może by tak użyć go. Chociaż chyba już nie będziemy mieli okazji. Jak się domyślam, to już jest, tak jest, końcowy etap tej misji. Jak i końcowy etap tego odcinka. Za pooglądanie którego wam serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.